Dziękuję bardzo. Nie tylko nowa jest i świeża ta grupa, która rozpoczyna seminarium, także ja jestem nowy i świeży tutaj w tym towarzystwie synodalnym. Do tej pory miałem okazję przyglądać się tym pracom z daleka, poczytując co nieco czasami na stronach internetowych, na stronie internetowej diecezji. A teraz w taki żywy sposób cieszę się, że mogę też w tym uczestniczyć. I proszę przyjąć tych kilka refleksji, moich takich przemyśleń na temat modlitwy, na temat życia modlitwą, na temat tego, czym ona jest, może czym powinna się stawać w naszym życiu. Koresponduję często z wieloma osobami i drogą mailową, i, i taką zwykłą drogą pocztową, i często otrzymuję od nich wiele ciekawych myśli, przemyśleń dotyczących ich życia. Czasami otrzymuję jakieś wskazówki, czy też cenne cytaty, które pomagają mi w moich takich duchowych przeżyciach. I niedawno otrzymałem od jednej z sióstr zakonnych taki cytat z tego, co powiedział Jan Paweł drugi, błogosławiony Jan Paweł drugi kiedyś do księży. I powiesiłem sobie ten cytat nad biurkiem, żeby pamiętać o tym i żeby też starać się w taki sposób żyć. To są takie słowa. Uważaj, abyś nie poświęcił zbyt wiele czasu na coś, co jest pracą wykonywaną dla Boga, bez poświęcania odpowiedniej ilości czasu samemu Bogu. Często sobie te słowa czytam i nad nimi się zastanawiam. I tak odkrywam, że chodzi w nich o to, że czasami można się do tego stopnia zaangażować w jakąś działalność, pracę, służbę, która sama z siebie, sama w sobie jest dobra, jest nawet, można powiedzieć, dziełem Bożym, ale sama aktywność ludzka grozi tym, że łatwo można w tym wszystkim zapomnieć o prawdziwym kontakcie z Bogiem, o Nim samym, o samym Bogu. Dlatego dobrze jest często pytać samego siebie, czy to, co robię, czy to, czemu się poświęcam ze względu na Boga, robiąc coś dla Niego, to, co przecież wypływa z mojej wiary, co chcę, aby wypływało z mojej wiary, czy to mi czasami nie przesłania samego Boga? Czy we wszystkich moich czynnościach potrafię Go dostrzec? Czy odczuwam jeszcze Jego obecność?
W życiu wielu osób często tak bywa, że już od samego rana, kiedy tylko się budzą, czują się przytłoczeni różnymi obowiązkami, troskami i pytają sami siebie, jak w ciągu jednego dnia, który mam przeżyć, poradzić sobie z wszystkimi kłopotami, kiedy wykonać to albo tamto, w jaki sposób zabrać się do wszystkich ważnych spraw w moim życiu. I tak biorą się jednocześnie za wszystko, pozaczynają wiele rzeczy i później czują, że to ich zaczyna przerastać. Właśnie wtedy trzeba umieć wyhamować i nawet powiedzieć sobie spokojnie. Teraz nic nie może zakłócić mi spokoju, bo pierwsze chwile nowego dnia mają należeć do Boga. To On mi pozwala rozpocząć ten nowy dzień, dlatego też z Jego pomocą chcę wykonać zadania, które mnie dzisiaj czekają. I chcę Jego pytać o to, jaka jest Jego wola dla mnie, co dla mnie zaplanował, jak On sam widzi to, co ja planuję zrobić, co On sam postanowił dla mnie, jaki jest Jego zamysł na ten dzisiejszy konkretny dzień. I myślę, że tak postawione pytania będą zawsze zmierzały do jednego, do odpowiedzi, do dania odpowiedzi sobie na pytanie, gdzie szukam rozwiązania moich najważniejszych spraw, u kogo? Czy potrafię jeszcze rozmawiać z Bogiem? Jaka jest moja modlitwa i czym ona dla mnie jest? I przykład połączenia tej aktywności z poszukiwaniem natchnień do działania daje nam nie kto inny, jak sam Jezus. Święty Łukasz mówi w swojej Ewangelii o tym wielokrotnie. Pokazuje, jak ważna była dla Jezusa modlitwa. To ona była Jego pokarmem, bez niej nie podejmował decyzji. Szukał też miejsc, które mogłyby mu ułatwić rozmowę z Bogiem Ojcem. Proponuję sięgnąć do kilku tekstów z Ewangelii Świętego Łukasza, aby zobaczyć, w jaki sposób Jezus przeżywał modlitwę i w jaki sposób i jakich miejsc szukał, aby móc z Bogiem Ojcem porozmawiać. Najpierw w piątym rozdziale Łukasz zapisuje takie słowa, podsumowując działalność uzdrowicielską Jezusa.
Rozdział piąty, wersety od piętnastego do szesnastego. Lecz tym szerzej rozchodziła się Jego sława, a liczne tłumy zbierały się, aby Go słuchać i uzyskać uzdrowienie z ich niedomagań. On jednak usuwał się na pustkowie i tam się modlił. Tu Łukasz wskazuje to miejsce, które Jezus znajdował. Szukał ciszy, szukał miejsca odosobnienia, aby tam się modlić. Później w kolejnym fragmencie, w szóstym rozdziale, werset dwunasty i trzynasty, Łukasz zapisuje: W tym czasie Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc trwał na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich dwunastu, których też nazwał apostołami. Tu w tym fragmencie wskazuje Łukasz na to, że modlitwa poprzedzała ważne decyzje w życiu Jezusa. I później jeszcze w dziewiątym rozdziale, wersety dwadzieścia osiem i dwadzieścia dziewięć. W jakieś osiem dni po tych naukach wziął z sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. I jeszcze jeden fragment z jedenastego rozdziału, pierwszy werset. Jezus, przebywając w jakimś miejscu, modlił się, a kiedy skończył, rzekł jeden z uczniów do niego: Panie, naucz nas się modlić, tak jak i Jan nauczył swoich uczniów. Te fragmenty, jest ich jeszcze więcej w Ewangelii Świętego Łukasza, ale te przeze mnie wybrane pokazują nam, że Jezus uczy nas modlitwy. To On daje nam przykład, jak się modlić. On nam pokazuje, jak spotkać na modlitwie Boga i jak Bóg może nas na modlitwie przemieniać. Mogą nam w tym pomóc książki, poradniki, które podają praktyczne wskazówki, co trzeba zrobić, aby nasza modlitwa była udana. Ale nic i nikt nie zastąpi tego, co my sami musimy wykonać. Aby znaleźć w modlitwie siłę, aby jej się nauczyć, po prostu w pewnym momencie trzeba skończyć z teorią i zacząć się modlić. Inaczej nie da się nauczyć modlitwy. Nikt nie nauczy się jeździć samochodem tylko z książek albo słuchając wykładów o budowie silnika i wszystkich innych ważnych części samochodu. Dopiero wtedy, kiedy wsiądziemy za kierownicę, dopiero wtedy, kiedy przełamiemy nasz strach, włączymy silnik i zaczniemy jazdę, dopiero wtedy możemy powiedzieć, że uczymy się jeździć. Tak samo jest z modlitwą. Uczymy się jej po prostu modląc się.
Oczywiście możemy skorzystać zawsze z pomocy naszego spowiednika, czy też kierownika duchowego, jeśli takiego posiadamy. Możemy też skorzystać z książek, żeby zobaczyć, czy jesteśmy w tej dobrej szkole modlitwy. Ale dopóki nie zaczniemy naprawdę się modlić, nie nauczymy się modlitwy. O tym, jak wchodzić w klimat rozmowy z Bogiem, mówi nam pierwsza księga Samuela. W tym fragmencie, który opowiada nam o powołaniu Samuela przez Boga. Posłuchajmy tego fragmentu. Być może jest on dobrze znany, ale warto jeszcze raz na spokojnie posłuchać go, żeby zobaczyć, czego Pan Bóg chce nas w nim nauczyć, jeżeli chodzi o modlitwę. To jest trzeci rozdział pierwszej księgi Samuela, wersety od pierwszego do dziesiątego. Młody Samuel usługiwał Panu pod okiem Helego. W owym czasie rzadko odzywał się Pan, a widzenia nie były częste. Pewnego dnia Heli spał w zwykłym miejscu. Jego oczy zaczęły słabnąć i już nie widział, a światło Boże jeszcze nie zagasło. Samuel zaś spał w przybytku pańskim, gdzie znajdowała się Arka Przymierza. Wtedy Pan zawołał Samuela, a ten odpowiedział: Oto jestem. Potem pobiegł do Helego, mówiąc mu: Oto jestem, przecież mnie wołałeś. Heli odrzekł: Nie wołałem cię, wróć i połóż się spać. Położył się zatem spać, lecz Pan powtórzył wołanie: Samuelu. Wstał Samuel i poszedł do Helego, mówiąc: Oto jestem, przecież mnie wołałeś. Odrzekł mu: Nie wołałem cię, synu mój, wróć i połóż się spać. Samuel bowiem jeszcze nie znał Pana, a słowo Pańskie nie było mu jeszcze objawione. I znów Pan powtórzył po raz trzeci swe wołanie: Samuelu. Wstał więc i poszedł do Helego, mówiąc: Oto jestem, przecież mnie wołałeś. Heli zrozumiał, że to Pan woła chłopca. Rzekł więc Heli do Samuela: Idź spać, gdyby jednak ktoś cię wołał, odpowiedz: mów, Panie, bo sługa twój słucha. Odszedł Samuel, położył się spać na swoim miejscu. Przybył Pan i stanąwszy, zawołał jak poprzednim razem: Samuelu, Samuelu. Samuel odpowiedział: Mów, bo sługa twój słucha. Myślę, że ten fragment uczy nas jednej bardzo ważnej rzeczy, jeżeli chodzi o modlitwę. Uczy nas umiejętności słuchania na modlitwie.
Taka postawa pomaga odkryć, że to jest naprawdę spotkanie moje z Bogiem. Niech nam się nie wydaje, że najlepszą modlitwę przeżywamy wtedy, kiedy wypowiadamy najwięcej słów, kiedy odmówimy najwięcej znanych nam litanii, próśb, kiedy zagadamy Pana Boga. To nie jest rozmowa, to nie jest dialog, to jest nasz monolog. Pan Bóg nas posłucha, na pewno chętnie i cierpliwie, ale wtedy my sami nie dajemy Mu okazji, żeby nam coś ważnego powiedział. Nie usłyszymy, czego On od nas chce i czego chce dla nas. Potrzeba więc ciszy, potrzeba więc skupienia. W seminarium, zanim klerycy zaczną wspólne modlitwy, ten, który je prowadzi, wzywa wszystkich słowami: stawmy się w obecności Boga. Warto tego się nauczyć i w ten sposób zawsze zaczynać swoją modlitwę. Powiedzieć nawet do siebie swoje imię. Zofio, Stanisławie, Piotrze, stań w obecności Boga. Wtedy, kiedy zaczynamy modlitwę. Warto tego się nauczyć i uświadomić sobie mocno, że kiedy zaczynam się modlić, staję przed Bogiem. On jest obecny przy mnie. I dzięki takiemu podejściu zrozumiemy, że modlitwa nie jest naszym własnym działaniem, że nie polega ona tylko na przedstawianiu Bogu propozycji i na czekaniu, aż On to wszystko zrealizuje. Tu trzeba sobie jasno powiedzieć, że to nie ja mam być w centrum, ale w tym spotkaniu z Bogiem wszystko zaczyna się od zasłuchania w Jego mądrość, od zasłuchania w Jego Słowo. Bóg chce do nas mówić. Całe Pismo Święte jest słowem, które Bóg do nas wypowiada. Już od początku, już od pierwszych stron Biblii słyszymy powtarzające się: Bóg rzekł, Bóg powiedział, Bóg mówi. Można by powiedzieć, że jeśli dla Boga, tak jak pisze to święty Jan, na początku było Słowo, to dla człowieka na początku powinno być słuchanie. I jeśli Bóg rzeczywiście przemówił, to nie ma ważniejszej rzeczy od zasłuchania się w to, co On powiedział. Dlatego prawdziwa modlitwa rodzi się tam, gdzie jest słuchanie. Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. To jest pierwszy akt modlitwy. A nas czasami kusi, żeby te słowa przekręcać na słowa słuchaj, Panie, ponieważ sługa Twój mówi.
Ale kiedy sługa mówi i mówi, w pewnym momencie, prędzej czy później, sam odkryje, że zaczyna się męczyć taką modlitwą i pyta siebie, dlaczego moja modlitwa jest taka nużąca, dlaczego tak mało w niej pasji, zachwytu, co zrobić, aby ona nie była tylko zwykłym obowiązkiem, który nie wystarczy, aby była źródłem siły, radości i światła. Co zrobić, aby odmawiając modlitwę nie przeoczyć spotkania z Bogiem? Za dramatem odmawianych modlitw kryje się często kłopot z wiarą w Bożą obecność. Bo czasami możemy się zastanawiać, czy to możliwe, że Bóg tutaj, w moim świecie, mógłby się do mnie zwrócić. Może trzeba pojechać gdzieś daleko, do Lourdes, do Fatimy, do Rzymu, na Jasną Górę. Czy Bóg nie wybiera szczególnych miejsc i odświętnego czasu, aby przemówić do ludzkości? Ale tutaj i teraz to jakieś takie dziwne. Moja szara i nieprzygotowana codzienność, czy nieposprzątane mieszkanie, czy chaotyczne myśli, czy włączony telewizor w sąsiednim pokoju, czy biegające dzieci. Tu i teraz. Tak, właśnie tu i teraz. Bóg chce do nas mówić i chce, żebyśmy posłuchali tego, co On chce do nas powiedzieć. I chce, żebyśmy zastanowili się też nad tym, co On do nas mówi. To jest tak zwane rozmyślanie, forma modlitwy myślnej, w odróżnieniu do mod- od modlitwy ustnej, którą jest na przykład pacierz, albo nasze modlitwy, które recytujemy. Nie bójmy się też tej formy modlitwy myślnej, czyli rozważania, czyli zastanawiania się nad znaczeniem Słowa Boga w naszym życiu. Ta forma nie jest zarezerwowana tylko dla wielkich świętych. Ona nie jest niedostępna. O tym, jak można się nauczyć takiej modlitwy, opowiada w swoich dziejach duszy święta Teresa od Dzieciątka Jezus. Opisuje czas, kiedy była jeszcze dziewczynką, miała wtedy niewiele ponad dziesięć lat i chciała już wtedy, patrząc na swoją siostrę Paulinę, która wstąpiła wcześniej do karmelitanek, ona patrząc na nią i rozmawiając z nią, kiedy ją odwiedzała, chciała już wtedy nauczyć się medytować, bo czuła, jako mała dziewczynka, że sam pacierz jej nie wystarcza.
Podpytała siostry zakonne, w których szkole uczyła się i wychowywała, benedyktynki, żeby wytłumaczyły jej, jak one rozmawiają z Bogiem i w jaki sposób prowadzą rozmyślanie. Korzystając z tych wyjaśnień, postanowiła sama spróbować takiej formy modlitwy. Oto jak opisuje te swoje pierwsze doświadczenia w dziejach duszy. Pewnego dnia jedna z moich nauczycielek w opactwie zadała mi pytanie, co robię w dniach wolnych, kiedy jestem sama. Odpowiedziałam jej, że wchodzę wtedy do pustego kąta za swoim łóżkiem, który łatwo daje się zasłonić firanką, i tam myślę. Ale o czym tak myślisz? Zapytała mnie. Myślę o Panu Bogu, o życiu, o wieczności. Jednym słowem myślę. Poczciwa zakonnica uśmiała się ze mnie serdecznie i później lubiła przypominać mi czasy, kiedy to myślałam, pytając mnie, czy w dalszym ciągu myślę. Teraz rozumiem, że nie zdając sobie z tego sprawy, odprawiałam rozmyślanie i że dobry Bóg już wówczas oświecał mnie w sposób tajemniczy. Po tym wyznaniu świętej Teresy od Dzieciątka Jezus widzimy, jak niewiele trzeba, aby umieć rozmyślać i znaleźć swój własny, zaciszny kąt na spotkanie z Bogiem w modlitwie. A On sam będzie nas oświecał i w nas działał, i to pośród zwykłych, codziennych spraw naszego życia. Kiedyś pośród takich wydarzeń codziennego życia kobieta przy studni usłyszała słowa Jezusa: daj mi pić. Człowiek imieniem Zacheusz nawet się nie spostrzegł i siedział z Jezusem przy własnym stole. Chrystus wszedł w zawikłany świat Piłata i rozmawiał z nim. Rozpoznała go Teresa od Dzieciątka Jezus, rozpoznała go też Faustyna Kowalska. Mogę więc rozpoznać go i usłyszeć także ja wśród moich codziennych spraw. Tylko muszę chcieć go spotkać, muszę chcieć go zauważyć, usłyszeć jego głos, zdobyć się na przygodę modlitwy, a nawet na jej trud. Korzystajmy z tych możliwości, jakie mamy, aby rozmawiać z Bogiem, aby rozwijać w sobie życie modlitwy, która zawsze ma swoje źródło w zasłuchaniu. O tym pamiętajmy. Ma swoje źródło w zasłuchaniu, w ciszy.
I to wszystko po to, aby to, co ze względu na Niego, na Boga będziemy robić dla siebie, dla naszej parafii, dla wspólnoty, dla diecezji, pomogło nam rzeczywiście spotkać się z Bogiem. Aby wśród różnych spraw, jakie mamy do rozwiązania codziennie, nie skupiać się tylko na sobie, ale umieć, umieć wznieść swoje serce do Boga. Tym jest właśnie modlitwa. Wzniesieniem naszego serca do Boga. I niech taka modlitwa zawsze będzie w nas obecna.